Szok i niedowierzanie. Kolejny film na YouTube'a. Kto by się spodziewał? Prawdopodobnie po raz ostatni widzicie ten kadr z mojej kuchni, ponieważ werble, przeprowadzam się. Wyglądam a little bit rough, przez to, że ostatnie po prostu 2 dni spędziłam na pakowaniu wszystkiego w kartony. O, mój kot właśnie rusza statywem. Ale nie przejmuje nas to. Spędziłam na pakowaniu wszystkich rzeczy w kartony, w torby i w ogóle bardzo duże zamieszanie. Także... No więc tak, przeprowadzam się. Z ciężkim sercem, szczerze, bo to mieszkanie, w którym jestem teraz, kocham je. Uważam, że jest po prostu przepiękne. Naprawdę uważam, że jest to jedno z najpiękniejszych mieszkań, w jakich w życiu byłam. Na pewno w Polsce. Ogólnie, nie, w Warszawie uważam, że to jest po prostu najładniejsze mieszkanie, w jakim byłam. Więc ta przeprowadzka na początku nie była taka, że wow, przeprowadzam się, zajebiście, tylko byłam bardziej taka: <laughs> czemu? No i spytacie pewnie, czemu się przeprowadzam, skoro to mi się tak podoba. Nie chcę wchodzić w żadne szczegóły, ale to nie jest w żadnym stopniu ani wina mieszkania samego w sobie, ani moja, ani ziomala, który mi wynajmuje. Tutaj wszystko było po prostu perfekcyjnie. Po prostu to, gdzie ja mieszkam, okolica, po prostu zdarzało się tutaj bardzo dużo niebezpiecznych sytuacji i już stwierdziłam, że trochę mnie to przerosło i nie chcę się bać wracać w nocy do domu. I w ogóle mam wrażenie, że mieszkałam tutaj mega krótko, a mieszkałam tutaj prawie rok, więc no, wiadomo, to nie jest długo, ale myślałam, że mieszkałam tutaj, nie wiem, z pół roku. Także zwalniam to piękne mieszkanko. Na początku byłam mega załamana, bo jak po prostu przeglądałam te wszystkie ogłoszenia, gdzie ja jeszcze bardzo lubię przeglądać ogłoszenia mieszkań, ja czasami to robię for fun, albo jak moi znajomi potrzebują mieszkania, to jest zawsze, ja jestem pierwsza do pomocy przy tym. Ja przeglądałam te ogłoszenia i nic nie było. A jak już coś było, to w cenach takich, że znalazłam jedno mieszkanie, ale było takie okej. Znaczy inaczej, mi się podobało, ale chyba trochę sobie bardziej wmawiałam, że mi się podoba, żeby po prostu coś mieć. No i potem była taka randomowa sytuacja, że przyjechałam do Ewy i do Kuby i tak o, jeszcze z nudów raz sobie usiadłam na kanapie i zaczęłam przeglądać te mieszkania i widzę, że jest wystawione jedno i ja po prostu szczena na ziemi. Nie wiedziałam, gdzie jestem. W ogóle odcięło mnie na chwilę. Mieszkanie najpiękniejsze na świecie, na równi piękne jak to, po prostu jest w innym stylu.
I ja po prostu byłam taka, że nie, jakby ja muszę tam mieszkać. Jakby ja już w mojej głowie miałam zakodowane, że ja tam będę mieszkać. Dzwonię do tej pani. W sekundę po prostu. Widzę ogłoszenie, pokazuję Kubie i Ewie i dzwonię. I uwaga, odbiera. Coś tam zagadałam, bla, bla, bla i ona mówi, no w ogóle wystawiłam to ogłoszenie sekundę temu dosłownie i jesteś jako pierwsza, która dzwoni. W sensie, że dzwoni do niej bardzo dużo osób, ale ja zadzwoniłam jako pierwsza i jako pierwsza ode mnie odebrała. Ja byłam taka, nie, to jest znak. To jest znak. Ona powiedziała to samo, że to jest chyba znak. Bo ja od razu przez telefon i mówię, ja chcę tam mieszkać. Jakby możemy się umówić na oglądanie, ale ja chcę tam mieszkać. Dosłownie następnego dnia, bo ten telefon miał miejsce o jakiejś 20. W ogóle jak ja się rozłączyłam z tą panią, to my z Ewą, ja nie wiem, małpy w cyrku, zaczęliśmy skakać po całym mieszkaniu, zaczęliśmy w ogóle, nie wiem, byłyśmy tak podjarane, bo tam po prostu wszystko jest idealne w tym mieszkaniu, że my byliśmy takie, Boże, mamy już nowe mieszkanie, mimo że ja jeszcze nie podpisałam nic. My byliśmy takie, ej, mamy nowe mieszkanie. Umawiam się z tą panią na oglądanie mieszkania na następny dzień, wiecie, formalności. Przyjechałam tam, obejrzałyśmy to mieszkanie. Jakby tylko się potwierdziło, że jest perfekcyjne. I ja mówię tej pani od razu, ja to biorę. Jak dla pani jest okej, żeby mi wynająć, ja to biorę. I ona była taka, hell yeah. I później pojechałam podpisać umowę. I miałam takie, to się dzieje, jakby to się realnie dzieje. Więc to wszystko to było, można by powiedzieć, przeznaczenie. Więc to, że mi się udało jakby to załatwić i tam mieszkam teraz, to ja uważam, że to jest po prostu jakiś chory, chory fart. Jestem mega wdzięczna. Ja się jaram, naprawdę. Już kończąc ten cały wstęp, dzisiaj przewożę wszystkie rzeczy. Spakowałam się już w dużym stopniu, ale skończyły mi się torby i kartony. Zresztą zaraz wam pokażę. To są śmieci. Tutaj mam popakowaną część rzeczy. Tutaj mam większość moich <laughs> ciuchów. Tutaj też. No i po prostu kupiłam mega dużo tych toreb, ale mi się już pokończyły, więc muszę to na dwie tury zrobić. Tutaj to wszystko, to o... Nawet nie chcę wchodzić, nie chcę wiedzieć, co on tam zrobił właśnie. On ma taki luz. <laughs> Rudy. Cześć, o Boże, ej. Ale kogo ty udajesz przed kamerą, co? <laughs> Nie? Praktycznie wszystko już chłopacy powynosili, a minęło, nie wiem, 20 minut. Jest dobrze. Jesteśmy już na nowym mieszkaniu. Jeszcze wam nie będę pokazywać całego, no bo zrobię wam na koniec house tour, jak już wszystko będzie takie, wiecie, ogarnięte. Póki co trzeba wnieść tutaj wszystko i potem wracamy tam po ostatnie rzeczy, przewozimy tu I done. Obecnie moja sypialnia. Musiałam wszystko wywalić, bo potrzebowałam te torby, to wam mówiłam. Buty. Jest okej. I jeszcze tych rzeczy będzie tak dwa razy tyle, bo właśnie druga tura przyjechała. Stwierdziłam, że już zacznę ogarniać nawet kuchnię, nawet jakieś takie pierdoły typu powstawiać talerze, bo no cokolwiek, co już mogę zacząć robić, żeby potem było tego mniej. Ej, czy wy widzicie ten sufit? I love it, I love it. A ta lampa jest w ogóle na Wi-Fi, więc jadę teraz do poprzedniego mieszkania posprzątać. Trzymajcie kciuki. Ja jestem koloru tej ściany. Muszę jechać gdzieś się opalić. Nie odzywałam się przez ostatnie 3 godziny, bo sprzątałam. Jeszcze zadzwoniłam do takiej pani, która pomaga często gdzieś tam moim znajomym sprzątać i tak dalej, bo chciałam, żeby to było naprawdę wypucowane. Ta komoda, nic. Kuchnia, czyściutko. W ogóle tu jest tak łyso teraz. O, on jeszcze ostatnie chwile tu spędza. Sprzątałam właśnie tą garderobę całą przed chwilą i sypialnię. I jest po prostu czyściutko. Jest naprawdę, można jeść z podłogi. Tu jest teraz tak pusto. Crazy. Rudy robi obeznanie. Gdzie ty jesteś, co? Przyjechała Ewa. Pomocnicy! Ale możemy zamówić pizzę. Jest Kuba, jest Ewa, jest Rudy. Ale zwiedzamy. Aha. Specjalnie teraz wszystko przewiezione. Mieszkanie posprzątane. Jedyny minus, że mam jeszcze dużo rzeczy w piwnicy w tamtym mieszkaniu. Ale to jest zmartwienie na inny dzień. Rudy tak zwiedza, patrzcie to. On teraz wszystkie zakamarki. Ma teraz taki tor przeszkód, labirynt normalnie.
Jak to się mówi? Praca rwe?
Bre.
A. <laughs> Praca wre.
Strasznie się najadłem pizzy.
Ej, słuchajcie, nie odzywaliśmy się przez jakiś czas, bo tutaj naprawdę była ostra jechana, nie? To są rzeczy na Vinted, także Vinted, hit me up, hit me up, coś tam. Jestem, czekam pod telefonem. On jest, jakby nigdy nie było lepiej. Rudy. On ma chill, więc to jest najważniejsze, że się dobrze odnalazł. Ewa ułożyła mi całą kuchnię. Ej, musimy kuchnię, łazienkę. Ej, musimy jej wymyślić imię.
Mnie tu nie ma. Ja jestem tylko operatorem.
Ewa jest za kamerą, ale się wstydzi. Jakie imię wymyślamy jej? Mów do mnie. Udawaj, że ich tu nie ma.
Proszę, wiem, że są.
Ja myślę, że Angel?
Angel. <laughs> It's okay.
Ewa wam pokaże zaraz, jak mi ułożyła całą łazienkę, bo odjebała kawał dobrej roboty. Nigdy w życiu nie miałam tak kosmetyków zorganizowanych jak teraz. A Ewa wam pójdzie pokazać właśnie.
W tej niezręcznej ciszy odchodzę. Dobra, więc zaczynamy od tej szafy i uwaga. Na samej górze mamy kosmetyki do włosów, skincare, jakieś inne pierdy. Kolejny skincare i też jakieś. No ogólnie staram się to pokładać trochę markami, ale nie wyszło mi to <laughs> aż tak, jak chciałam. I tutaj mamy make-up, perfumy i jakieś kosmetyki do włosów. No ogólnie ona trochę tego ma, więc ciężko było mi to ułożyć. Dobra, to nie wygląda tak fajnie tutaj. Ale no ogólnie robi to wrażenie. I tutaj to jest jej skincare codzienny. Więc jak ktoś chce, to teraz screenujcie. Dlatego ma taką ładną cerę, kochani, to jest... Nie żartuję, ona w ogóle nie zmywa makijażu. Tutaj puścisz taką YouTube'ową muzykę.
Muzykę z windy. Musisz do nich przemawiać.
<laughs> Nie.
Powiedz, patrzcie, tu są spodnie wszędzie. Im lepszy mam do nich dostęp, tym częściej je noszę. Te, chuj często, nie? Codziennie w nich jestem. Te, trochę rzadziej, bo trochę wyżej muszę rękę podnieść. No tamtych to praktycznie nigdy nie noszę, tylko nie na moje zakole. <laughs> Jakbyś normalnie Animal Planet jakbyś nagrywała, takie wiesz, z kamerą wśród zwierząt.
Boję się. Komu się tak podoba w nowym domku? Kimchi. Ma taki chill.
I naprawdę jest bardzo dobrze. Ta bluza jest dla mnie od 3 dni.
Wetmą.
Temu. Dobra.
No opowiedz ogólnie jedną cechę, którą we mnie cenisz.
Jakbyście widzieli teraz Ewę, leży pomiędzy poskładanymi koszulkami.
<laughs>
I no możesz leżeć, możesz leżeć. I jest tak jak taki zwyrol. Jedna cecha, która... Ewa zaczęła działać w internecie. No i na chuj się śmiejesz. Wspieraj ją.
No właśnie peszysz mnie.
No właśnie.
No jak ci dzień minął? <laughs> Opisz coś.
Kuba weź ją.
<laughs> Co? I on.
Ja lubię w Wice to, że jest promyczkiem.
A, dobrze.
Znowu.
No a serio, teraz po czasie zastanów się, co?
Co lubię w Wice?
No.
We mnie? No, dawaj.
Długie zastanowienie.
No, muszę pomyśleć, muszę pomyśleć.
No właśnie, trochę już mi przykro, że tak długo to trwa. To jest YouTube.
Okej.
100 tysięcy lajków pod tym filmem i zakładam kanał na YouTube.
Ja pierdolę.
Bardzo nie chcesz tego kanału chyba założyć.
Pokażę na przykład, co Wika ma na szafce nocnej. Raz. Dwa. I gaz pieprzowy.
Co cenisz w Ewie?
Kurwa, to już łatwiej z tobą.
A ty?
Nie no, przepraszam, kontakty.
W tobie?
Nie możesz podłączyć.
Myślałam, że on do mnie powiedział, że cecha, którą we mnie ceni, to są kontakty. Już miałam.
Co?
Co to jest?
On nie widzi. To jest koszulka.
O.
Ej, patrzyłeś na to.
Wiecie, o co wam chodzi.
Jesteś, uważam, najbardziej taką pure osobą, jaką poznałam.
Co to znaczy?
Jesteś pure, że jesteś taka, masz takie, jak to się mówi, takie czyste serce, takie dla innych, że mega dużo pomagasz, że jesteś kochana, jesteś w chuj zabawna, że mogę zadzwonić do ciebie, o nie wiem, 3:00 nad ranem i jak nie będziesz akurat oglądała Życie na kredycie, to przyjedziesz i mi pomożesz ze wszystkim. Ogólnie, że uważam, że jesteś zajebista. I co to jest?
<laughs> Co ty gadasz?
Co jest? Uważam, Ewa, że jesteś naprawdę, jesteś rozpierdol, nie?
To nie jest cecha.
Ona mi tu wyznała miłość.
Ja ją podrywam. Przestań mi psuć.
Cechę, bo jest za... No to ja też powiem, ja lubię, ja cenię Wice to, że jest zajebista. I że jak zadzwonię do niej o 4 w nocy, to...
No dobra, cechy. Otwartość, pomocność. Pomocność? Tak się mówi? Tak się mówi?
Pomocna.
Pomocna, szczera. Że nie masz trochę takich, jak to określić? Że nie masz, że coś jest dla ciebie takie TMI, że takie, wiesz, takie, wiesz, co to znaczy?
Nie.
<laughs> Jakbym potrzebowała, to byś mi tampona wyjęła na przykład.
<laughs> Ale miło mi. A, to prawda.
I nie byłoby z tym problemu.
<laughs> I wy się śmiecie ze mnie.
No Kuba, przestań wyciągać te koszulki.
Jesteście mnie ciekawi, co tu będzie. A co ty cenisz w Wice?
To, że jest bezproblemowa. Szczególnie jeśli chodzi o Sylwestra i o imprezę. Jest takim...
I ogólnie mega szybko jej przechodzą złamane serca, jakby dzień i już o tym nie mówi.
To też prawda.
To jest wałek do włosów, psychopato. No kurwa.
Ale tu będzie.
To jest...
I to jest w ogóle... Co to jest?
Muszę siku, bo się posikam. To jest wałek na włosy.
To jest twój czas, Kuba, dawaj.
Okej. Tak. 24. Zaraz sobie...
To jest najgorsze, co widziałam w życiu.
Ej, to jest ciężkie w ogóle. No wiem, że się tak tego nie wstawię.
Czemu mi nie powiedzieliście, że wyglądałam tak, jak wyglądałam?
<laughs> Wyglądasz pięknie.
Wyglądałam, jakbym stała na bieżni znowu. <laughs> Jesteście fake ass friends. Polaroid?
Próbowałem rapować jak na szkole.
O, a spróbuj.
No próbowałem, ale nie Kiedyś chciałem, ale zostało mi doradzone, że muszę sobie wymyślić trzy słowa wokół kogo mam krążyć.
Ale spróbuj jeszcze raz, chcę posłuchać. To ja ci wymyślę. Manekin, plecak
O kurwa.
i siano. Nie wiem, włączyć ci beat? Czy tak na sucho chcesz lecieć? O!
Ona nic nie mówi, cały vlog, ona się odpaliła teraz.
Co?
Że Ewa nic nie mówi cały vlog i teraz to.
To jest jedyne, co ja mam do zaoferowania.
Ej. Dobra. Raz. No. Wjeżdżam tutaj na pełnej i rozsadzę tobie bęben. Twoja stara jest jak manekin i nosi plecak pełen. Dobrze, miałem złe słowo na końcu.
Weź ty tam, kurwa, sprzątaj.
Spróbuj.
Na włosy?
Tak. To ja ci podpowiem, że to jest w celu zakręcania włosów. Żeby były loki.
Okej, dobra.
Nie robisz to, <laughs> nie zesram się właśnie tak.
No, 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 no. Gdzieś dzwoni.
Okej.
Opowiedz, co ci się najbardziej podoba w nowym mieszkaniu Wiki.
Najbardziej podoba mi się całokształt.
Ale ty musiałeś być przekotem, kurwa, na rozprawkach na polskim.
Trochę bardziej dynamiczny może zrobię ten vlog, co?
Niż tak. Człowiek gimbal.
Witamy tutaj w sypialni. Dobra, idziemy.
Czemu tak cicho zacząłeś mówić? Zawstydziłeś się?
No, zawstydziłem się trochę.
No.
O Jezu, tego nigdy nie zrobię.
Mogę kiedyś nagrać z tobą film, że pokazuję ci rzeczy dla dziewczyn i ty zgadujesz, do czego są?
No. Zawsze chciałem.
Okej.
Jestem ciekawy, czy bym zgadł. Ale nie makijaż. Dobra, makijaż też, ale nie za dużo, bo tak bym zgadł.
On sam ze sobą jakby bro folded under zero pressure.
Jezu.
Podoba ci się w nowym mieszkaniu? Spójrz w kamerę i powiedz. Okej. On ma swój skincare time teraz.
Okej.
Czemu mu to nie przeszkadza? O, rozciągamy się!
Ojej.
Tak.
Co to jest?
Tak się nie wyrobi.
Fikoł.
Koty tak lubią.
Fikoł. Jest 2:30 w nocy. Zapomniałam, że mi tu Ewa spinkę wpięła. Ja Umieram, ale skończyłam. Tak jak mówiłam, jak nie skończę, nie pójdę spać. Wszystko ogarnięte, wszyściutko. Gdyby nie Ewa, to siedziałabym tu jeszcze, nie wiem, parę godzin. Więc mega jej jestem wdzięczna, że pomogła. Oni pojechali jakoś tak z pół godziny temu właśnie, więc siedzieli ze mną też długo. Padam mega, więc idę się szybko umyć, ogarnąć i idę spać, bo jutro mam mega dużo tematów. Cześć vlog! Spało mi się najlepiej na świecie. Wstałam wypoczęta. W ogóle jest dopiero 12 i już od rana poogarniałam tyle rzeczy. Już wiecie, nagrywam sobie i w ogóle. I mam takie, że chyba bardzo potrzebowałam tej takiej nowej przestrzeni, nowej energii, takiego wiecie, jakiejś takiej zmiany, żeby być jeszcze bardziej zmotywowana i w ogóle. Rzadko kiedy mam w ogóle tak, że w obcym miejscu się czuję od razu tak komfortowo, a tutaj ja mam dosłownie jakbym mieszkała tutaj 10 lat. Jakby ja... To jest moje mieszkanie, okej? Jest fantastycznie. Więc mega się cieszę i jestem mega wdzięczna, że wszystko się udało, jest super. I co? No i chyba nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na house tour oficjalny nowego mieszkania. Także enjoy. Witam w moim nowym crib, MTV Cribs. Za kamerą Ewa i pokażę Wam dzisiaj moje nowe mieszkanko. To jest wejście. Tutaj jakieś, wiecie, obrazy, jakieś pufy, coś tam ten, jakieś pierdoły. Ogólnie węgiel już na wejściu. Jak widać, kamienica, tak? Dobra. Tutaj na wejściu mam szafę i kota.
Tu przyszedł.
Szafa z jakimiś kurtkami, butami na daily. Mogę wam pokazać w sumie buty. Jakieś takie, co stosunkowo najczęściej noszę. To tu są wszystkie. Idąc dalej, tu jest cały korytarz. Nie będę wam pokazywała widoku za oknem, ale tu jest okno przepiękne. Lodówa. Spytacie czemu? Żeby nie psuła vibe'u w salonie, tak? A to zaraz zobaczycie, o co chodzi. Tu mam jakieś szafy, takie typu pralka, jakieś pranie, jakieś rzeczy do sprzątania. Nic ciekawego. Idąc dalej, łazienka. Okno w łazience to był mój dream, bo nie wiem, czy zwróciliście kiedyś uwagę, nigdy nie ma okien w łazienkach w mieszkaniach. I jakby ja mam takie, że marzy mi się i teraz jest. I to takie całkiem spore. O, jemu to się też podoba. Dokładnie tak. Preach. Prysznic. Love it. Jest gigantyczny. Szachownicę. Węgiel. I ej, jemu się tak podoba. Widzicie to? Okej. Tutaj mamy szafkę z kosmetykami, które mi Ewa układała. Widzicie to?
Ale coś zmieniłaś, nie, no czekaj.
Nie. Jedyne co to dołożyłam, to tam tą makijaż.
No dobra, masz rację, dobra.
Jest, ej. Dzięki, że tu jesteś z nami. Dobra, nie będę wam pokazywać wszystkiego, to jest nuda. Po prostu tam są jakieś rzeczy do włosów i tak dalej. Tu są rzeczy z PR paczek. O, lustro, patrzcie to. To jest taki banger. Dzień dobry. Jak jesteście dziewczynami, wiecie, o co chodzi. Lustro do makijażu.
Tak znalazł. Idąc dalej, w ogóle te drzwi, wszędzie te przejścia. Kocham to. Uwaga, wchodzimy do salonu, który jest po prostu jak z Pinteresta wyjęty. Ale czy wy to widzicie? Co sądzimy? I Ewa. <laughs> Zaczniemy od kuchni. Tutaj płyta lustrzana ze Smega. I love it. Ogólnie ja nie jestem jakąś fanatyczką kuchni i rzeczy do kuchni, ale to mnie trochę jara. A dobra, kuchnia bla, kanapa rozkładana, w końcu na której mogę robić movie nights. Bo w tamtym mieszkaniu miałam nierozkładaną i ona była taka, czyli była mega duża, była mega fajna, ale nie dało się na niej tak, wiecie, tak rozłożyć tak wygodnie. Jest dobrze?
Tak.
Jest super. Stolik, no ej, no widzicie, nie? Widzicie, jak jest. Krzesło, o dziwo bardzo wygodne. No trochę nie wygląda, ale bardzo wygodne. Jest mega.
Wygląda mega wygodnie.
Jest mega. I kot lubi mega tam siedzieć w środku, tam jest dziura. I to jest trochę taki jego spot. Półka. Jakieś lampki, jakieś książki, głośnik, jakieś takie pierdoły. Ten kaloryfer. Czy wy widzicie te detale? <laughs> Tiwik. Tutaj w ogóle była taka sytuacja, że ja trochę nie przemyślałam tego, czy on się tu zmieści w ogóle.
Ja się odbijam w tym TV-ku jak taki wuja typowy.
Jesteś tu z nami. Nie wiedziałam, czy się zmieści i na centymetry styknął, więc jest perfekt. Kolejny znak, że to mieszkanie było jakby przeznaczone nam tutaj. Kominek, w sensie fake kominek. Jakieś dekoracje, coś tam ten, coś tam ten. Nie będę wam pokazywać tarasu, żeby w razie czego nikt nie wyczaił, gdzie mieszkam. Więc musicie mi zaufać na słowo, że jest po prostu mega ładny, jest paryski. Stolik. Nie wiem, co powiedzieć, po prostu bardzo się cieszę, że mam stolik, przy którym będę mogła siedzieć ze znajomymi. Tutaj będzie serwowana moja deska serów, tak, o której ciągle gadam. To będzie tutaj, w tym miejscu. Ten salon uważam, że jest po prostu najlepszy na świecie. Że tutaj może być, wiecie, 10 osób. Jeśli moja pani, co mi wynajmuje, to ogląda, spokojnie, nie planuję tutaj melanży typu rozpierdol. Ale że po prostu jest taka tak otwarta przestrzeń, że tutaj można siedzieć, można gadać, można grać, można mega dobrze spędzać czas ze znajomymi, więc taki hangout spot. I na koniec idziemy do sypialni. Ewa chciała dodać, że podłoga skrzypi. Że tak, wiecie, jest taki vibe takiej starej kamienicy, bo to jest naprawdę stara kamienica. To jest sypialnia, master bedroom z gigantycznym łożem, które jest tak wygodne i tak dobrze mi się tu śpi. Jest naprawdę super. No wiecie, jakiś stolik, jakieś książki, które udaję, że czytam. O! Dobra, nie najpierw szafy. Ja ogólnie mam bardzo dużo ubrań.
Nic nowego. I się bałam, że się nie pomieszczę, bo w poprzednim mieszkaniu miałam garderobę. Ale tu, to się może nie, że mega luz, ale zmieściłam się, więc to jest naprawdę cud. Są jakieś spodnie, bielizna, bluzy, jakieś kartony, dresy i tak dalej. Wygląda to naprawdę dobrze. W sensie, że jest tak, wiecie, jest porządek. Druga szafa.
Ej, kurwa, nic nie nagrywam.
Nie umiesz fejkować.
O, dobra.
To twoja mina, bo ty mówię, ty jesteś zawsze taka locked in.
No wiem, no wiem.
Tutaj mam jakieś topy, tutaj mam, co tu mam? A, kurtki i bluzy, które rzadziej noszę, sukienki i mega dużo butów, jakieś torby. No ale ej, jest porządek, jest mega porządek, mam nadzieję, że się utrzyma na długo. Tutaj są torby z rzeczami na Vinted. Tymczasowo tu stoją, po prostu muszę wszystko powystawiać. Tutaj jest, nie wiem, co to jest, puf? Co to jest?
Nie wiem.
Ale można sobie siedzieć, nie? Można sobie siedzieć, można sobie, nie wiem, coś tu położyć. Jest fajnie. O! To jest moja roommate, to jest Angel. Tak ją nazwaliśmy. Będę ją co jakiś czas zmieniać. Będę was update'ować. Na razie jej skin. No jak widać, różowy włos, trzy nowe peruki. Jest naprawdę super. Ale widzicie te drzwi? I je się w ogóle, je można otworzyć. I może być jeszcze większe ten przejście. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Tutaj najważniejsze, czyli królestwo Rudego.
Ej, kocham i on tam tu siedzi.
Tak?
Jezu. Chodź, go zobacz. <laughs> Siedzi.
<laughs> Mówię, on kocha to okno. I to by było na tyle. Ja jestem zakochana w tym mieszkaniu. Przysięgam, jest po prostu wymarzone. O, mój brzuch. I'm in love, I'm obsessed and I'm grateful. Dajcie znać, czy mi się podobało. Ewa, co sądzisz?
Jest piękne. Bardzo, bardzo mi się podoba.
Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia w następnym vlogu. Zapewne za parę miesięcy. Nie będę was okłamywać. Widzimy się niedługo. Shoutout dla was.
<laughs> Sorry, trochę mnie poniosło.
Sigma. <laughs>